Era zaprasza na Nowe Horyzonty.
Cześć! Dzisiaj trzeci dzień festiwalu i dzisiaj oko naszej kamery będzie zwrócone do pracowników, czyli wszystkich ludzi, którzy obsługują ten festiwal. Dlatego spróbujemy wejść wszędzie tam, gdzie normalnemu człowiekowi wejść się nie daje. Spróbujemy, chodźmy, zaczynamy.
Pracuje się fajnie, chociaż praca pochłania trochę czas, który mógłby być przeznaczony na filmy, których jest tutaj dużo i warto zobaczyć. Ja jestem zadowolona.
W tej chwili sprzedajemy bilety na festiwal filmowy. Mediateka staje się centrum festiwalowym, przez które przewija się masa ludzi, którzy przychodzą po to, żeby wykupić bilety na seanse. Także no, takie centrum Wrocławia.
Wypożyczam rowery uczestnikom festiwalu Nowe Horyzonty. Trzeba mieć karnet i dowód osobisty, to jest bezpłatne.
Znajduję się w kabinie projekcyjnej numer 3. Dla Pani to pewnie maszyna piekielnia, a to jest maszyna, która się nazywa Full Meo. Jest to projektor 16 mm.
I tak dobiegł końca trzeci dzień festiwalu. Aura dzisiaj nie rozpieszcza, jest bardzo deszczowo. Mam nadzieję, że jutro spotkamy się w pełnym słońcu. Do zobaczenia.